Vlad and Niki.
Mmm. Mmm. Gdzie jestem? To gigantyczny burger. Ale pycha.
Alex! Alex!
Wujku, ty też tu jesteś.
Co to za miejsce?
Może to jakaś ziemia hamburgerowa lub coś takiego?
Znajdźmy razem wyjście.
Tak.
Ach, ach. Może jest tutaj. O!
O, nie.
Nie. O! Co to jest?
O, spójrz na to.
To składniki. Zrobimy burgera!
Wielki burger. O, potrzebujemy bułki. Następnie bierzemy kotlet.
Co dalej?
Sałata.
Dobrze.
Dalej potrzebujemy pomidorów, sera. I skończyliśmy.
Nasz burger jest gotowy i myślę, że jest pyszny.
Tak.
Alex, wiesz co? Sprawmy, żeby był zdrowy.
Jak?
Musimy tylko wymienić bułkę na kapustę. Teraz jest zdrowy.
I smaczny.
A!
To jest wyjście.
Tak, chodźmy.
Wyjście jest gdzieś tam.
Rozwalmy to. Gotowy?
Tak.
Wow!
Wow.
Spójrz na ten pokój.
Wygląda na pokój z napojami. Poeksplorujmy.
Chodźmy.
Znalazłem drzwi, ale są zamknięte.
Musimy znaleźć klucz. Hmm.
A, tutaj jest.
O!
Nie mogę dosięgnąć klucza. Mam pomysł! Może uda nam się napełnić butelkę i klucz wypłynie.
Znajdźmy napój.
Tak.
Hmm. Puste.
Wujku, patrz.
Zamknięte, ale potrzebujemy więcej napojów gazowanych. Tak. Aha.
Mhm.
Dalej, bezpieczeństwo przede wszystkim.
Jestem gotowy.
Alex gotowy?
Tak.
Dalej.
Klucz! Gdzie jest klucz?
Hej!
Mamy klucz!
Tak!
Chodźmy otworzyć drzwi. Gotowy?
Tak! Super!
Wow! Sprawdźmy. Wow!
Wujku, ale bałagan! Posprzątajmy to wszystko!
Chodźmy. O, tak.
Gotowe. O?
To ziemniaki!
Tak! Wujku, tego właśnie potrzebujemy!
Musimy je roztrzaskać.
Bezpieczeństwo przede wszystkim!
Dalej!
Wow!
Wow! Weźmy kolejnego!
Tak!
Dalej! Tak!
Tak!
Udało się!
Udało się!
Chodźmy!
Chodźmy!
Mmm, ładnie pachnie.
To pizzeria!
Tak, chodźmy szybko.
To gigantyczne pepperoni! Wow!
Wow!
Wujku, patrz!
Wow, Alex, zróbmy pizzę!
Tak, z pepperoni! Jesteś gotowy, wujku?
Tak! Jeden, dwa, trzy!
Jestem prawdziwym szefem kuchni. Zróbmy pizzę.
Chodźmy. Okej. Następny jest ser. Będzie pysznie. Następny jest pepperoni.
Zróbmy to.
Och.
Teraz zielone.
Dobrze.
Teraz czas na pieczenie.
Dobrze.
Teraz musimy poczekać piętnaście minut.
Dobrze.
Czas minął. Jest dokładnie taka sama.
O, mm, mm. Alex, spójrz.
Wow!
To drzwi.
Wow!
Wow! Alex, spójrz, to hot dog. To ulica z hot dogami.
Oto co musimy teraz zrobić. Mamy musztardę, ketchup, bułki.
A gdzie są parówki?
Nie wiem.
Co? Ach, musimy je złapać.
Nie ma gdzie się schować.
Daj spróbować.
O tam!
O! A! Złapałem ją, tak!
Czas zrobić hot doga.
Tak. Mmm, pycha.
Mhm.
O!
To jest wyjście.
Tak, chodźmy. Eee, hurra!
Znaleźliśmy.
Następne drzwi, chodźmy. Wow! To prawdziwa kuchnia!
Tak, chodźmy do kuchni. Patrz, wujku, to gigantyczny widelec.
Jest naprawdę gigantyczny, spójrz, Alex!
Owoce i warzywa?
Tak, wiem co robić.
Co?
Przygotujemy dwie sałatki.
Tak, jedną owocową i jedną warzywną.
Będę warzywnym ninja.
Owocowy ninja.
Dobrze. Wow, to było niesamowite!
To wszystko, czego dziś potrzebujemy.
Tak, masz rację. O, Alex!
Jesteśmy w domu.
Tak, nareszcie! Mm, mm, mm. Alex, co dzisiaj zrozumiałeś?
Jeśli chcesz być zdrowy, musisz jeść zdrowo. Zjem sobie przekąskę. O, chipsy. Hmm.
Chris, stop!
O?
Jesteś zbyt chory, żeby jeść śmieciowe jedzenie.
Jestem już chory. A psik!
Niech sprawdzę. <gasps> Chris, nadal jesteś chory. Muszę zabrać twoje przekąski.
Hej!
Wezmę to, to i tamto. Koniec z przekąskami.
Okej.
Lepiej trochę odpocznij.
Skąd wziąć więcej przekąsek? Mam pomysł. Hmm. Mam tu chipsy. Tutaj też mam chipsy. <laughs> O, chipsy! Aha, i czekolada! Cukierki! Te są moje ulubione. Kulki serowe. Ha, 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 ha.
Hmm. Chris, koniec z przekąskami. A!
Nie, moje jedzenie! <laughs> Czas na muzykę. Tak.
Ach, hej, Chris!
Proszę bardzo, doktorze.
Koniec z przekąskami!
Nie mam już żadnych przekąsek.
Słodycze, słodycze na sprzedaż. Słodycze, słodycze na sprzedaż.
Słodycze!
Słodycze. O, Chris, cześć.
Poproszę po dwie sztuki z każdych.
Okej.
Hurra! Te i te.
Aha.
Dziękuję!
Och, Chris, cześć!
Cześć!
Co ty tu robisz?
Przechadzam się i czytam tę książkę.
Hmm.
A, B,
Hmm, książkę. Dobrze. O! Chris, cukierki?
O, O.
Koniec ze słodyczami, Chris.
Okej. Hmm, chcę przekąsek i czekolady. O! Dzień dobry, czy to sklep ze słodyczami? Czy mogę dostać dużo żelków, dużo czekolady, mm, a także dużo kulek serowych?
Och, dzień dobry. Witam. W czym mogę pomóc? Mam dostawę. Co to jest? To wszystko śmieciowe jedzenie. Hmm, Chris.
Cześć!
To jest dostawa.
Dziękuję. Hmm? Nie mogę się doczekać, aby zobaczyć moje przekąski, cukierki, czekolada, kulki serowe. Hmm? To nie jest to, co zamówiłem.
To dla ciebie dobre, Chris.
Hmm? Kim jesteś?
Jestem lekarzem. Powinieneś jeść owoce. To zdrowe przekąski.
Dobra, spróbuję banana. Hmm. Właściwie to jest bardzo smaczny.
Pycha.
Mmm. Mniam, mniam. Teraz jagoda. Mmm. Kochani, pamiętajcie, zdrowe przekąski są lepsze niż śmieciowe jedzenie.
Tak.